Dzień dobry Państwu, dziękujemy serdecznie za przybycie. Spotykamy się dzisiaj na konferencji prasowej Młodych Demokratów regionu opolskiego związanej z zmianą na stanowisku wojewody. Ja nazywam się Maksymilian Polis, pełnię funkcję wiceprzewodniczącego regionu opolskiego Młodych Demokratów. Dzisiaj również są z nami Tobiasz Gajda, przewodniczący Młodych Demokratów regionu opolskiego. Jest z nami pan Przemysław Pospieszyński, radny miasta Opola, przewodniczący klubu radnych Nowoczesnej w Radzie Miasta Opola oraz Franciszek Posadzki, przewodniczący Koła Młodych Demokratów w Opolu. Oddaję teraz głos panu przewodniczącemu.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Na początek może mały rys historyczny, dlaczego tutaj dzisiaj jesteśmy. Po objęciu rządów przez Prawo i Sprawiedliwość, a dokładnie przez panią Beatę Szydło, w listopadzie 2015 roku dziwnym trafem zniknęły flagi Unii Europejskiej z przestrzeni Kancelarii Prezesa Rady Ministrów Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej. Wkrótce po objęciu przez pana Adriana Czubaka, czyli poprzednika nowego wojewody władzy w województwie opolskim, jako przedstawiciela administracji rządowej w województwie opolskim, zniknęły również flagi sprzed Urzędu Wojewódzkiego w Opolu, sprzed wejścia, ale i z dachu tutaj tego gmachu. Następnie nic się w tej sprawie nie zmieniało. Urząd wszedł swoją drogą takiej kontry względem obywatela. Postawiono bramki, tworząc z urzędu niejako fortecę. I my tutaj dzisiaj stoimy, aby zaprotestować odnośnie tego stanu quo, który tutaj trwa nadal. Myślimy, że zmiana pana na stanowisku wojewody przyczyni się do tej zmiany również pod kątem przywiązania do symboli Unii Europejskiej. No i pokojowo tutaj dzisiaj apelujemy do pana wojewody o przywrócenie tychże flag Unii Europejskiej, symboli europejskich przed Urząd Wojewódzki, ale także i przy okazji różnych uroczystości państwowych. Oddaję głos moim kolegom. Przemysław Pospieszyński.
Szanowni Państwo, od 2004 roku jesteśmy dumnymi członkami Wspólnoty Europejskiej. Rządziły nami ekipy SLD, pierwsza kadencja PiSu, Platformy Obywatelskiej i przez ten cały czas okres na gmachu tego urzędu powiewały flagi Unii Europejskiej. Podczas konferencji prasowych wojewodowie różnych opcji występowali na tle flagi Polski, Unii Europejskiej i naszego regionu. No niestety 5 lat temu przyszła dobra zmiana. Wojewoda Adrian Czubak, jak już przewodniczący Gajda wspominał, schował tą flagę Unii Europejskiej, ale liczymy na to, że zmiana władzy w regionie spowoduje to, że nowy pan wojewoda Kłosowski, który był eurodeputowanym przecież Prawa i Sprawiedliwości, który wie, czym są te wartości europejskie, wie, co daje nam Unia Europejska, co stworzyła nam Unia Europejska, dała nam różne możliwości, odmieniła nasze życie, naszą przestrzeń, nasze postrzeganie rzeczywistości.
Dlatego apelujemy do niego, aby przywrócił właśnie na gmach tego budynku, a także wewnątrz tego gmachu symbole Unii Europejskiej, które są dla wielu mieszkańców tego miasta, ale też całego kraju bardzo ważne i chcą się z nimi identyfikować.
Szanowni Państwo, ten apel, który dzisiaj do wojewody, nowego wojewody opolskiego wystosowaliśmy, robimy i składamy go nie tylko w swoim imieniu, bo to nasze zdanie jako Młodych Demokratów czy jako członków Platformy Obywatelskiej jest jasne w tej sprawie. Natomiast tu przed tym urzędem przez ostatnie kilka lat mieszkańcy Opola, mieszkańcy województwa opolskiego wielokrotnie wyrażali sprzeciw wobec tej decyzji, wielokrotnie przychodzili tutaj w manifestacjach, przychodzili tutaj składać apele, składać pisma do wojewody Adriana Czubaka, który zdecydował się na usunięcie symboli Unii Europejskiej z tego urzędu. Pan wojewoda Czubak był głuchy na te obywatelskie apele, był głuchy na to, że mieszkańcy wielokrotnie upominali się nie tylko o tą warstwę symboliczną, ale również zwracali uwagę na tą szkodliwą dla interesu Polski, dla interesu mieszkańców województwa opolskiego czy miasta Opola narrację uprawianą przez Prawo i Sprawiedliwość właśnie wobec Unii Europejskiej. No bo przecież wielokrotnie podkreślali to, że sami dobrze widzą, jak rozwija się miasto Opole, jak rozwija się województwo opolskie właśnie dzięki środkom unijnym, ale też podkreślali, jak ważne są te wartości, które właśnie z tych symbolicznych elementów, takich jak flaga Unii Europejskiej, płyną. Także dzisiaj nowy wojewoda, przed nowym wojewodą stawiamy to pytanie, stawiamy ten apel i prosimy o to, żeby wsłuchał się nie tylko w nasz głos, ale przede wszystkim w głos mieszkańców, którzy wielokrotnie o tą sprawę się upominali. Dziękuję.
Szanowni Państwo, dzisiejszą konferencję również chcemy wykorzystać do pewnego podsumowania kadencji wojewody Adriana Czubaka. No, pan wojewoda, obejmując urząd, pierwsze co zrobił, to ściągnął flagi Unii Europejskiej z masztu przy urzędzie, również w urzędzie, co już może wydawać się w pewien sposób haniebne, przynajmniej dla nas. Natomiast kolejne lata kadencji pana byłego wojewody to raczej w naszej ocenie nikła działalność, mało transparentna. Natomiast pan wojewoda wykorzystał tą okazję medialną, ale już negatywnie. Podczas gdy odpowiadając na konferencji prasowej posłom Koalicji Obywatelskiej, kiedy przekazali mu 100 afer, właściwie zbiór 100 afer PiSu, zorganizował konferencję prasową i na cały kraj rozsławił się Bardzo haniebnymi słowami, bardzo niekulturalnymi, które nie godzą, które urągają urzędowi wojewody. Więc nie będę nawet cytował tych słów, bo one raczej pojawiają się jedynie w slangu miejskim, w slangu osiedlowym, choć tutaj mógłbym również urazić pewne grupy społeczne. To po prostu nie przystoi wojewodzie. Już w listopadzie jako Młodzi Demokraci apelowaliśmy do pana Adriana Czubaka, żeby zmienił ten ton i język w debacie publicznej. My jako młodzi ludzie czuliśmy się naprawdę zawiedzeni tym, że wojewoda, który zawsze przedstawiany był nam jako pewien autorytet i zawsze w szkole uczono nas, że wojewoda to jest osoba, która powinna dawać sobą przykład. Więc tak wojewoda zapisał się na kartach historii w naszej ocenie jako najgorszy wojewoda, niestety. Później pan wojewoda odchodząc zarzucał jeszcze byłemu wojewodzie, panu Wilczyńskiemu, że zbudował drewniane tutaj wystawy na holu Urzędu Wojewódzkiego i miałoby to przeszkadzać w ochronie przeciwpożarowej. Natomiast my byśmy chcieli zapytać, czy nie bardziej przeszkadzają w ochronie i ewakuacji przeciwpożarowej postawione bramki na stałe w Urzędzie Wojewódzkim, które ograniczają właściwie w naszej ocenie swobody obywatelskie. Jeżeli pan wojewoda chwali się podsumowując swoją kadencję już na odchodne, tym, że podwyższył pensję w Urzędzie Wojewódzkim, tym, że <laughs> zlikwidował zagrożenia pożarowe, no to rzeczywiście chyba nie ma co podsumowywać, nie ma co tak naprawdę oceniać tej kadencji. Cóż, my liczymy na to, że nasze dzisiejsze postulaty zostaną wysłuchane i że w końcu na Urzędzie Wojewódzkim zawiśnie flaga również Unii Europejskiej.
Jeszcze jedno podsumowanie, jeżeli mogę. Zmienił się również klimat, mamy wrażenie, nie tylko tutaj w urzędzie, zmienił się również klimat w jednostkach rządowych, a przecież Urząd Wojewódzki jest wizytówką administracji rządowej w województwie, konkretnie w województwie opolskim. Obecnie flagi Unii Europejskiej znajdują się w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, znajdują się w Sejmie, znajdują się w najnowszym spocie Mateusza Morawieckiego i Jarosława Kaczyńskiego o Nowym Ładzie. Dlatego wierzymy również, że ta zmiana na stanowisku wojewody opolskiego na pana Sławomira Kłosowskiego przyczyni się również do tego powrotu flag unijnych do gmachu Urzędu Wojewódzkiego w Opolu, w tym również na uroczystości państwowe. Dziękuję bardzo.
Takie techniczne pytanie odnośnie bramek. Czy rozumiem, że chcecie Państwo, żeby te bramki zniknęły, tak? Czy jaki ma wyścig teraz dalej?
Czy to jest też problem, że są takie procedury na wejście?
Czy to jest problem właśnie?
No to jest dość duży problem w sensie dla mieszkańców, żeby dostać się do urzędu.
Przepustkę.
No i do uzyskania przepustki powinno być to bardziej ułatwiony ten dostęp. No teraz mamy takie absurdy, że cudzoziemcy, którzy chcą się dostać do Wydziału Spraw Cudzoziemca, muszą obejść budynek i wchodzić jakimś tylnym wejściem od tyłu, z jakąś dziwną ścianką z pleksji. No to trochę jest niepoważne dla osób, które przyjeżdżają do naszego kraju, żeby wspomagać naszą gospodarkę, chcąc zarobić tutaj i rozwijać naszą gospodarkę. No ta organizacja tego urzędu jest po prostu dość chaotyczna i nie przystoi po prostu urzędowi.
Urząd się zamknął na obywatela, urząd nie jest obecnie frontem do obywatela, uważamy. System bramek jeszcze bardziej wprowadza taki dystans między urzędnikami a obywatelami. Obywatel powinien móc wejść do urzędu. Przypominamy, że bramki zostały do urzędu montowane przed pandemią, czyli przed tymi ograniczeniami również w poruszaniu się obywateli, petentów po urzędzie.
Oczywiście można zrobić to tak, że jest część urzędu wyłączona dla obsługi, dla mieszkańców, tak? Że gdzie mieszkaniec nie musi wchodzić i nie powinien. I takie miejsca można byłoby wyłączyć na przykład bramkami, ale są na przykład stworzyć piętro obsługi obywatela, gdzie takie bramki są już zbędne i mieszkańcy mogliby się swobodnie po nich poruszać i załatwiać swoje interesy. A tak naprawdę mamy wielką blokadę na wejściu i problem z mieszkańców, żeby cokolwiek załatwić. A potem muszą i tak biegać po całym urzędzie, mogą wejść w każdy zakamarek, żeby cokolwiek załatwić. No, absurdalne.